Dzień dobry, tutaj Szczurek45. Pokażę Wam, jak ustawić stronę Tipply, żeby ktoś chciał zarabiać na czymś. Dobra, tu mamy maila. Tutaj link będzie w opisie, żeby założyć konto. Dobra, wklejamy nazwę, wpisujemy. Cytrus na przykład. Tu hasło wpisujemy. Tu też. Dziękuję Wam za 250 subów. To dla takiej, mam taką znajomą, która ma swoją, która ma koleżankę i ma córkę. I muszę zrobić materiał, bo ona tam rysuje co, no rysuje i chciałaby na tym zarobić. I wiecie. <laughs> Mamy założone już, widzowie, konto. No i teraz jesteśmy tutaj. <clears throat> Widzowie, teraz tak. Musimy tu OK kliknąć. Musimy to uzupełnić. Muszę dane wpisać, wiecie? Musimy wpisać. No. To sobie skopiujemy. Wysyłamy. Tutaj link sobie wklejacie do YouTube. Dobra, nie chcę wkleję tego szczurka swojego. <laughs> Widzicie, coś jest niepoprawne. Jeszcze raz muszę. Dobra, jest pasi. <laughs> I tak, tutaj musicie ulica wpisać, miasto, kod pocztowy. Tu musicie ulicę i na przykład Musicie, obojętnie, ja wpisuję takie nieprawdziwe dane. Tutaj musicie podać maila do PayPala, jak macie. Tu potwierdzacie i kontynuujecie. Dobra. Wysłaliśmy. Przechodzimy do panelu. Jesteśmy w panelu. I teraz mamy tak, mamy wiadomość, że musimy poczekać teraz 24 godziny od momentu wysłanych danych. Musimy poczekać, aż administracja to przyjmie. No, aż przyjmie nasze dane i pokażę wam teraz. Przejdziemy na Tipply. Jesteśmy na tym moim Tipply i pokażę wam. Już mamy tak, załóżmy, że już mamy potwierdzone te dane. Że mamy potwierdzone te dane. Dobra, wchodzimy tu, widzowie. Dobra. Najpierw tutaj. Tutaj se ustawiacie, albo pokażę wam podgląd. Tu macie ustaw cel, nie wiem. Chcesz, to daj na re. No i mamy. Tutaj wpisujecie kwotę do ilu chcecie. Patrzcie. Możecie wpisać, nie wiem. To wam się pojawi, widzicie? No. Tutaj macie. Tu kopiujecie coś. Wchodzicie sobie w OBS-a. Przeglądarka. I jeszcze raz. Tutaj przeglądarka. XX załóżmy. To usuwacie wszystko. Wklejacie tu. I macie, widzowie. I masz tutaj to. I to zostaje. Lecimy dalej. Przechodzimy na tą stronę z powrotem. Na Tipply. Teraz tak, szablon. Jak to teraz było? Dobra. Tu mamy ten. Coś takiego jak wiadomości. O, coś takiego. Możecie. Tu macie, różne macie obrazki.
Nie wiem, chyba tylko jeden jest. No to dobra. Zapisz. Czekaj, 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 czekaj. Teraz jakoś to było, widzowie. O, tutaj skopiowałem. Teraz wchodzicie sobie tutaj, przeglądarka. Info dajecie, wpisujecie. Tu usuwacie wszystko, co tu macie. Ok, macie i patrzcie na to, widzowie. Kontynuuj, wyślij.
Słuchasz testowego komunikatu głosowego. Dla tej kwoty system odczyta nazwę użytkownika, wiadomość i wysokość kwoty.
No i to macie, to wam po prostu dostaniecie od kogoś donate'a i po prostu wyślę wam wiadomość OBS, po prostu, że dostaliście donate'a, tak? No, dobra, to zamykamy. Tu nie potrzebujemy, na razie tego nie potrzebujemy. Tutaj macie cel, wcześniej ustawiliście. Tutaj macie zegar czasowy, jak wam ktoś wyśle donate'a, to wam dolicza i tak dalej. Tu to nie wiem, tego nie potrzebuję. I wiecie, co jest ważne jeszcze, widzowie? To tutaj będziecie mieli, jak pokażę wam na tym. O, tutaj. W ustawieniach, damy sobie tryb. O, i macie tryb nocny też. I tutaj jak uda się wam, zweryfikuje wam, to macie tutaj. Tu macie swoje na przykład link, wklejacie go, pokażę wam. Czekajcie. I tu będziecie mieli, jak ktoś będzie chciał wam wysłać ten donate'a, to wpisuje tam maila, wiadomość i ile chce donate'a wysyłać. I po prostu tyle. Żegnam was, Szczurek.